Przejdę do Słowa Bożego. Nie wiedziałem, jak uchwycić ten temat, z jakiej strony. Każdy by powiedział to w inny sposób i, i inaczej prawdopodobnie. I na pewno wybrałby każdy inny jakiś fragment z Pisma Świętego. Ja wybrałem, żeby to nie przedłużać, Mateusza trzeci rozdział od trzynastego do siedemnastego. Znamy ten fragment bardzo dobrze. Jest on bardzo ciekawy, interesujący, a wręcz dla mnie nie do końca zrozumiały. <clears throat> Wyszedł wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan, aby się dać ochrzcić przez Niego. Ale Jan odmawiał mu, mówiąc: ja potrzebuję chrztu od Ciebie, a Ty przychodzisz do mnie? A Jezus odpowiadając, rzekł do niego: ustąp teraz, albowiem godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, wtedy wystąpił z wody i oto otworzyły się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, który zstąpił w postaci gołębicy, gołębicy i spoczął na nim. I oto rozległ się głos z nieba: ten jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. Prawdopodobnie każdy z nas tutaj, każdy, i w to wierzę, że ma taki dzień, którego, który będzie pamiętał do końca swojego życia. I jest to prawdopodobnie nie jeden dzień. Jest ich dużo więcej, więcej tych dni, które będziemy pamiętać do końca swojego życia. I gdybym ja na przykład miałbym powiedzieć, jaki to jest dzień, to na pewno nie byłby to dzień mojego chrztu. Chociaż, jak już powiedziałem, opowiem o tym chrzcie na samym końcu. Natomiast dzień, który mi przychodzi do głowy, to taki dzień, kiedy ja leżałem na łóżku w ciuchach. Miałem wtedy szesnaście siedemnaście lat i głowę miałem skierowane w okno i patrzyłem w niebo. I to, co wtedy czułem, czuję do dzisiaj. Czułem tęsknotę za Bogiem. Czułem, jak mnie w tamtą stronę ciągnie. Ale dzisiaj wiem, dzisiaj wiem doskonale, że nie był to mój właściwy czas. I wtedy przyszedł Jezus. Wtedy, to znaczy kiedy? Kiedy Jan Chrzciciel był u szczytu swojej działalności? Czy, Jezus, czy był to czas, właściwy czas dla Jezusa, by rozpocząć swoją działalność? Jak myślicie? Kiedy? I ja odpowiem, że, że jedno i drugie. Dla Jana Chrzciciela tak naprawdę się kończyło, ale dla Jezusa dopiero się rozpoczynało. Chrzest Jana miał na celu to, żeby nas wyprowadzić ze starego, dawnego życia, a chrzest Jezusa miał na celu wprowadzić nas w nowe życie.
Ale zwróciliście uwagę, co Jan Chrzciciel powiedział tam? Ja potrzebuję chrztu od Ciebie, a Ty przychodzisz do mnie? To Ty jesteś Synem Bożym. To Ty jesteś barankiem, który gładzi grzechy świata, a Ty przychodzisz do mnie? Co jest grane? Pamiętacie, co powiedział apostoł Piotr? Panie, przenigdy nie będziesz mi umywał nóg moich. Odpowiedział mu Jezus, jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał dział ze mną. Apostoł Piotr doskonale zdawał sobie sprawę, kim jest Jezus Chrystus. Tak jak ja. Ty nie będziesz mi umywał nóg, a ty nie będziesz mnie chrzcił. To ja mam przyjść do ciebie, a nie odwrotnie. To my, to my potrzebujemy tak naprawdę. To my potrzebujemy, potrzebujemy się odwrócić od naszego starego, grzesznego życia i zwrócić do Boga, ale nie Jezus. Prawda? Ale nie Jezus. Jezus nie miał żadnych grzechów do wyznania. On nie musiał się tak naprawdę z niczego odpowiadać, ani pokutować. A jednak zrobił to. Ochrzcił się. I on sam odpowiada dlaczego. Ustąp teraz, albowiem godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Tędy mu ustąpił. Po pierwsze, taka była wola Ojca w niebie. Taka była wola Ojca w niebie. A On sam powiedział takie słowa. Ja zawsze czynię to, co się podoba mojemu Ojcu. Po drugie, poprzez chrzest Jezus utożsamił się z nami. Stał się jedno z nami. On się nie ochrzcił dla siebie. On się ochrzcił dla nas. Zwróćcie, co mówi apostoł Paweł. Chrystus odkupił nas z przekleństwa prawa, stając się za nas przekleństwem. Drugi Koryntian pięć, dwadzieścia jeden. On bowiem tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem się uczynił, dodałem się, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością. A jeszcze lepiej oddaje to Filipian, drugi rozdział od sześciu do ośmiu, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a ukazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci i, do, i to do śmierci krzyżowej. Jeśli nasz Pan poprzez chrzest utożsamił się z nami, to my poprzez chrzest z czym lub z kim się utożsamiamy?
Z Jezusem Chrystusem w Jego śmierci, w Jego pogrzebie i w Jego zmartwychwstaniu. Posłuchajcie, co mówi apostoł Paweł. W Rzymian sześć, sześć, szósty rozdział od trzy, trzy do cztery. Czy nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni? Pogrzebani tędy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Pe- do pewnego pastora podeszła kobieta i poprosiła, aby ochrzcił jej dziewięcioletnią córkę. Ron Rich nie chciał tego zrobić, dopóki nie upewnił się, że dziewczynka naprawdę rozumie, co się dzieje. Więc zaczął ją pytać i uczyć o rzeczywistości kryjącej się za chrztem wodnym. Podczas rozmowy gestykulował ręką i zauważył, że cień swojej ręki padający na piasek. Zauważył cień swojej ręki padający na piasek. Wtedy powiedział do dziewczynki: widzisz cień mojej ręki na piasku? To tylko cień. Prawdziwa jest ręka. Tak samo jest z chrztem. Kiedy przyszłaś do Jezusa, kiedy uwierzyłaś w Niego, to był prawdziwy chrzest. Zostałaś z Nim połączona i to zostało, i to, co się stało z Nim, w Jego życie, śmierć i pogrzeb i zmartwychwstanie, wydarzyło się w pewnym sensie także w Tobie. Wskazał na cień i dodał: kiedy wejdziesz do wody i zostaniesz podniesiona, będzie to tylko obraz tego, co już się dokonało w Twoim sercu. Dziewczynka od razu to zrozumiała i powiedziała: tak chcę to zrobić, bo Jezus wszedł do mojego życia. Tak jak powiedziałem, że przez chrzest utożsamiamy się z Jezusem Chrystusem, ale On jest też tak naprawdę potwierdzeniem tego, co się stało w naszym sercu i wprowadzeniem do tego, co powiedział apostoł Paweł w Galacjan. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Wiecie, apostoł Paweł zdawał sobie, zdawał sobie sprawę z tego, że jego obecne, że jego obecne życie w ciele nie jest życiem według ciała, ale i nie wiem, może budowane na emocjach czy widzeniu, chociaż przyznam, że Bóg tak naprawdę przemawia przez nasze emocje i przez to, co widzimy. Ale jest to życie przez wiarę. I dokonane czyny apostoła Pawła tak naprawdę są uczynkami samego Jezusa Chrystusa. Jak on sam mówi, już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Posłuchajcie, co powiedziała pewna aktorka.
Często w życiu skupiamy się przede wszystkim na sobie. Myślimy o swojej pracy, swoich związkach, rodzinie, swoich radościach i smutkach. Ale kiedy przyjrzymy się temu dokładnie, zobaczymy coś ważnego. W gruncie rzeczy zawsze jesteśmy sami ze sobą. To my sami jesteśmy tymi, z którymi spędzamy najwięcej czasu i dla których najczęściej żyjemy. Wszystko kręci się wokół naszego ja, naszych potrzeb i naszych planów. Natomiast my, bracia i siostry, którzy się narodziliśmy na nowo i wyraziliśmy to poprzez chrzest, tak naprawdę nie mamy już własnego życia. Jedyne życie, które tak naprawdę mamy, to te życie, które wlał w nasze serce nasz Bóg przez Jezusa Chrystusa. Nie żyjemy już dla siebie, ani dla własnego ja, ale dla tego, który nas umiłował i wydał samego siebie za mnie i za ciebie. Amen. Chrzest to tak naprawdę świadomy wybór, a nie jakieś chwilowe, pod, jakieś chwilowe, nie wiem, uniesienie. Jezus powiedział takie słowa w Łukasza czternastym rozdziale od dwudziestu ośmiu do trzydziestu. Któż bowiem z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie najpierw i nie obliczy kosztów, czy ma na, czy ma na wykończenie? Aby gdy już położy fundament, a nie może dokończyć, wszyscy, którzy by to widzieli, nie, nie zaczęli naśmiewać się z niego, mówiąc, ten człowiek zaczął budować, a nie mógł dokończyć. Innymi słowy, Jezus by, jakby chciałby powiedzieć, wiesz, Andrzejku, ja naprawdę się cieszę. Ja naprawdę się cieszę, że w swoim sercu podjąłeś tę decyzję pójścia za mną. Ale usiądź najpierw. Przemyśl to wszystko. Ponieważ pójście za mną tak naprawdę to tak naprawdę pokazuje, że to wzywa zawsze, zawsze do ofiary. Zawsze trzeba zapłacić jakąś cenę. Pójście za mną. I nie jeden, i nie jeden się zapalił, a jednak zgasł jak zapałka. Jezus tak naprawdę chce, że kiedy zaczniemy, abyśmy obliczyli koszty i w pełni byli świadomi tego, na co się tak naprawdę decydujemy. Jak On sam powiedział, kto nie dźwiga krzyża swojego, a idzie za mną, nie może być uczniem moim. Podobnie więc każdy z was, kto nie pożegna się ze wszystkim, co posiada, nie może być moim uczniem.
Pamiętam ten dzień, jak się pomodliłem. Ja naprawdę zdawałem sobie sprawę, że może to wywołać naprawdę potężną burzę. Ale powiedziałem Panu: Panie Jezu, wszystko kładę na jedną kartę. I tak zrobiłem. I Pan Jezus to uhonorował. Tą moją decyzję, to wtedy podjąłem w moim sercu. Uhonorował to. Ktoś powiedział, uczniostwo będzie cię wiele kosztować, lecz jednocześnie korzyść płynąca z pójścia za Chrystusem sprawi, że cena ta okaże się w pełni warto, warta zapłacenia. Amen. I dokładnie po tym mówi apostoł Paweł, posłuchajcie. Rzymian osiem osiemnaście. Albowiem sądzę, że utrapienia teraźniejszego czasu nic. Wiecie, co to za słowo jest? Nic. No, nic. Nie potrafię nawet tego wyrazić. Nic. Nie znaczą w porównaniu z chwałą, która ma się nam objawić. Więc bez względu przez co przechodzimy i przez co będziemy przechodzić, tak naprawdę w ogóle to się nie nadaje, w ogóle. Tak tutaj piszę, nic. To się w ogóle nie nadaje do porównania z tym, z tą chwałą, która nas czeka. Nic kompletnie. Posłuchajcie coś. Młody człowiek, spacerując o świcie po plaży, zauważył przed sobą starszego mężczyznę, który zbierał rozgwiazdy i wrzucał je do morza. Zaciekawiony zapytał go, zaciekawiony zapytał go, po co on to robi? Ratuje im życie. Rozgwiazdy zginęłyby na słońcu, ale przecież plaża ciągnie się kilometrami i leżą na niej miliony rozgwiazd. Zdumiał się młodzieniec. Czy pan wysiłek może coś zmienić? Stary człowiek spojrzał na rozgwiazdę, którą trzymał w dłoni, po czym rzucił ją do wody. Dla tej jednej to zmienia bardzo wiele. Podobnie mówię wam, mówi Jezus, będzie radość przed aniołami Boga z jednego pokutującego grzesznika. I tak jak powiedziałem, ja nie wiem, co się może wydarzyć, ale tego jestem pewny, jak już to było ogłoszone. Tego jestem na sto procent pewny, że dzisiaj będzie się radować całe niebo, a my z nimi będziemy się radować. Amen.